Siemano, z tej strony Hyper i gramy właśnie w Rise and Fall. I jadymy z tym koksem. Planuję nakręcić serię Stalker. Stalker, tylko jakie nieczysto niebo, nie Czarnobyla. Ale za chwilę wam powiem. Po filmiku.
A więc ta Kleopatra zdołała zbiec i żegluje teraz w kierunku północnym.
Bardzo cię martwią te wieści, mój panie.
Mym celem jest doprowadzenie do tego, by północny Egipt znalazł się pod kontrolą Rzymu. Me oczy zwrócone są ku Aleksandrii, a nie ku jakiejś herlawej niewieście, która nie jest warta chwili uwagi. <laughs> Nie. To niezwykle ważne zadanie wyznaczyłem tobie, Festusie, abyś mógł zasłużyć sobie na tytuł generalski, który tak wspaniałomyślnie ci przyznano. Czy jesteś gotów podjąć się tego i pokonać kobietę?
Tak, panie. I możesz być pewien, że ziarno zniszczenia zostało już zasiane pośród najbliższych współpracowników Kleopatry. Jak rozkazałeś?
Dobrze, a więc już nigdy nie wspominaj mi o swoich obawach związanych z tym, że zbliża się armia dowodzona przez kobietę.
Bola.
Dokąd posłałeś tego gońca?
Do mojej żony w liszт.
Wszelkie wiadomości mają być przesyłane kanałami wojskowymi, Ptolemeuszu. Nie możemy sobie pozwolić na to, by zostały przechwycone przez wroga.
Niech ci się nie zdaje, że masz prawo mnie pouczać, Antoniuszu. To, że uwiodłeś moją siostrę, nie daje ci do tego prawa. Zawsze będziesz niczym więcej niż tylko zwykłym Rzymianinem.
Ruszamy teraz do Badarii, gdzie w świątyni Ra otrzymamy błogosławieństwo bogów.
Co? W ten sposób pragniesz przygotować swą armię do nadchodzącej bitwy? Ofiarowując dary bogom?
To jeden ze sposobów, jakimi zamierzam się posłużyć.
Rzymianie opanowali miasto. Nie możemy pozwolić sobie na tak niebezpieczną zmianę kierunku marszu. Toczymy wojnę przeciwko ludziom, którzy nie znają litości i nie dbają o to, czego życzą sobie nasi bogowie.
Sił u swych bóstw szukamy właśnie dlatego, że toczymy wojnę z ludźmi bezbożnymi. Odbijemy Badari z rąk Rzymian i oczyścimy świątynię Ra ze śladów ich bytności.
Tak jest. Będziemy grać właśnie w Stalker. Kurde.
I zapomniałem. Tą najnowszą. Jest najnowsza i chcę właśnie przejść nią. Znaczy już przeszłem, ale chcę z wami.
Musimy sforsować tę bramę.
Tak jest. Weźmiemy. Zaznaczymy tak. Nie mamy tych? No dobra. Jadymy. Idziemy tu. Niszczysz bramę. Nie wiem po co, ale... A ty tą. Łucznicy, łucznicy. My mamy w ogóle łuczników? Mamy. Myślałem, że nie mamy. Tu strzelaj. Ty. Tu. No i mamy. O kurde, widzicie to? No i trzeba niszczyć. Jest. Dobra, wystarczy, bo musimy mieć troszkę. A wy... Nawet złota nie macie, ja pierdzielę. Złoto jest w ogóle. Chyba nie. Mam nadzieję, że tu już nie ma muru. My musimy dojść... A, zniszczyć ich. A jak mamy to zrobić? Aha, dookoła mamy. No dobra. No dobra. Chodźcie. Weźmiemy te i tu. I musimy iść tu. O. O. Dobra, niech ta armia atakuje tu ich. A tu niech armia. Ta, ta, i ta. Ale nie da rady tak. Widzicie? Tu mamy jego. Gdzie mam ją? Tu. Idziecie tu. Jak tam? O! Idziesz tu, zniszcz to.
No, szybciej niszcie. A wy znaleźliście czy nie?
Atakują nas!
Się przydało. Tu mamy armię, tu mamy i tutaj będzie trzeba wejść. Ale tu mają armię, troszkę mają. Nią zaatakujemy to. Ty, wy nic nie robicie, to biegiem tu.
Atakują nas!
Będziecie pomyśleli. Dobra, nie ma sensu, nie dojdą na to. Będziecie tam szli. Wy będziecie czekać, bo zniszczą i będzie problem. Będzie trzeba przejść tu, tu, tu. I będzie trzeba mur zniszczyć. To poczekacie trochę tu. Oj. No, zabijcie ich. Wy możecie już iść tu. Ja się... Dobra, zostawimy tych pierdołów. Ty, królewna Śnieżka. Chodź tu. Ja nie wiem. Sorry, że tak mało odcinków kręcę. Po prostu jakoś nie mam czasu. Po prostu. Szybciej. A wy tutaj zostaniecie. Tutaj szybciej, żeby wybić tych pierwszych frajerów. A jakoś ujdzie. Dużo łuczników, kurde, jest tu. I boję się, że nie dam rady. Ty biegniesz. Idziesz, idziesz. Teraz i te, no oni zabiją tych, a ja ich. No tędy nie przejdę. No tego raz, dwa ich pokonam.
Zaatakujcie łuczników od tyłu.
Miażdżymy im armię. Ulepszeni, kurde. Dobra, na razie. Dobra, zmiaszczenie, zmiaszczenie. No, mało mi zostało, niestety, ale muzyczka pasuje. No, oni siedzą, patrzą się. Ale szybko, szybciutko. Obudźcie się. A wy idzie tu i zaatakujcie ich. Mamy tam jeszcze jeden dzbanek to. Dobra, wymordowaliśmy już dosyć dobrą grupkę. Zdechnij! No. Dobra, możemy tutaj już ten. Idźcie tu. No, no wtraf tylko. Ha. Naszego wtrafia. Nawet nie wtrafi. No, murek. Nie spodziewałem się tego. Dobra. Idziemy, przesuńmy już tutaj do tej bazy. A my idziemy do następnej bazy. Ach, nieźle. Dobrze, że miałem te dzbanki. Jakby nie dzbanki, to byśmy... Nie wiem, czy bym dał radę. Czy mamy tu jakiś jeszcze dzbanuszek? Nie, ale dużo łuczników. No, to nie pomaga, no.
I tu jeszcze. O. No. Mamy armię. Pozytywnie dużą. Nie wiem, co to znaczy pozytywnie dużą armię. Dobra. Co? Wiem, że tędy możemy przejść i tutaj ten i sratatata. Ale wolę tamtędy. Jakoś mi bardziej odpowiada. Albo. Jak dacie radę przejść. Oj. Dać na mury. To. A nie, tu nawet nie ma przejścia. No. A nie, jest. A nie, stąd. No, nawet nie ma zejścia. A jest, aż tak daleko. Nie wiem, czy mi się opłaca to. Tutaj. Dobra, wy idziecie.
Na drugą stronę mostu! Wszyscy!
Aż tu iść.
Nigdy tam nie wejdziecie.
A, nawet nie da rady. A wy którędych wy chcecie? Tędy nie ma przejścia. Jezu, dekle. Chodź tu. Wracajcie, no. Debile, no. Kama tyle momentów, że muszę zobaczyć, czy są patche jakieś. Bezmózgie yeti, normalne. Tak, ten, a wy debile gdzie? No tu zostańcie już. Idą tarany. Dosyć szybko. O, Sofii trzeci poziom. Będzie można ulepszyć naszych Egipcjanów. Poporowych. Poporowych. O, ty nie wierzę, że tu zostawiłem ją. Nie wierzę. Przecież widziałem, jak atakowała, no. Albo mi się wydawało. Nie wiem, kurde, no. Czterech żołnierzy. Czy się opłaca tu zostawić? Dobra, niech będzie, wezmę ich. Niech nie płaczą. Umrą za ojczyznę. A wy idźcie, idziecie jak pędzle jakieś. Pędzle. A wy atakujcie wszystkich, których się da. Tarany idą, a nasza królowa prześcignie. Dziwnie chodzi.
Jakie duże te tarany. Masakra. Co wy dotykacie? <laughs> Powietrze, pchają powietrze. O, widzicie, to jest nowa technika Egipcjanów. Widzicie? Nie dotykają tego, tylko powietrza. Dlatego zbudowali piramidy. Nie dotykali kamieni, prawda? Tylko w powietrze. I tak wchodzili. A nie, to... No nie dotykają, no. Przepraszam. Nie mówcie, że nie możecie przejść, debile. No. Tu. Pa, prześcignie czy nie? Prześcignie, a to fuksem tylko. A wy gdzie, debile? Muszę. Tak, macie tu mur zniszczyć. Ciężko zrozumieć? Ty, królowa, masz zniszczyć dzbanek. No, idą dwóch żołnierzy, a gdzie... A tu łucznicy się męczą dupę. Dobra, jeden taran wystarczy. Co my mamy zrobić? Zniszczyć im pal w siedziby władz Patari. No to niech się niszczy. A ty męczy tupo. Jak to powiem, nie możesz zniszczyć dzbanuszka. Tak, dzbanuszka, dzbanuszka. Jak to zniszczą, to ja taran niszczę, bo mi niepotrzebne. No i dziękuję ci bardzo. Przełączamy się na królowę i... Szturm! Za Egipt! Ładnie to wygląda. Zniszczymy. Do rogu i... Męczymy się. Jeszcze. Jezu! O!
No, myślałem, że będzie koniec gry przez to. Ten kapitan Strikan, czy jaki tam. Chcę wejść! Chcę wejść! Dotknijcie tych murów! Ile tam jeszcze? O, się pali już. Jest! No i żegnam się z wami. I to może nowej serii pod tytułem Stalker. Coś tam, coś tam. Bo nie pamiętam, jak się to nazywa. Ta najnowsza część. To żegnam się z wami. Do usłyszenia. Supatajcie, nie bądźcie chamy. <laughs> Haha, żarcik. Dobra, do następnego odcinka. Siema.